Zapraszamy na CHORZOWSKI Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń z ostatniego tygodnia.
W ramach akcji Wolność Czytania w chorzowskiej kawiarni Wolka pojawił się Sebastian Salbert, raper znany także jako Rahim, muzyk, który w trakcie spotkania z fanami rozmawiał między innymi o wpływie, jaki literatura wywiera na muzykę hip-hop, bardzo często bierze udział w różnego rodzaju podobnych wydarzeniach.
Generalnie no, co jakiś czas pojawia się taka propozycja i tak naprawdę są różne tematyki, różny zakres jakby młodzieży, bo od nawet bardzo młodych, nawet kiedyś byłem w Narodowym Centrum Polskiej Piosenki, gdzie miałem warsztaty z dziećmi z przedszkola, więc wiesz, jakby naprawdę zapotrzebowanie, mówię, jest ogromne i różnorakie.
W ramach akcji Wolność Czytania co roku na terenie Chorzowa odbywa się seria wydarzeń, których celem jest promocja czytelnictwa. Już po raz czternasty odbył się coroczny piknik malarski o nazwie Sielskie Klimaty, w którego trakcie na terenie skansenu znajdującego się w Parku Śląskim rywalizują ze sobą artyści, malując otaczającą ich scenerię. W tym roku w wydarzeniu udział wzięło ponad tysiąc pięćset uczestników, których podzielono między cztery różne kategorie.
Żeby dać szansę tym młodszym również na zdobycie Grand Prix, to od pierwszej do trzeciej kategorii to są kategorie najmłodsze, szkoły średnie i tak zwana kategoria Open, czyli dla wszystkich, którzy chcą przyjść, nawet dla najstarszych. Natomiast czwarta kategoria to jest kategoria szkoły artystyczne i to jest drugie Grand Prix, które przydzielamy. Grand Prix to jest wyjazd do Brukseli na kilka dni, więc myślę, że na tyle atrakcyjne, żeby chcieć tutaj się z tym zmierzyć.
Obrazy namalowane przez uczestników czternastego pikniku malarskiego Sielskie Klimaty będzie można oglądać na wystawie poplenerowej w Galerii Zespołu Szkół Plastycznych w Katowicach. Już po raz czwarty w Chorzowie odbywa się Plakat Fest, czyli Międzynarodowy Festiwal Plakatu. W ramach wydarzenia w Galerii Antresola wystawiono najlepsze prace artystów, którzy wysłali swoje dzieła organizatorom imprezy.
Festiwal w tym roku zmienił troszeczkę formułę z takiego otwartego festiwalu, na którym pokazywane były wszystkie prace, dlatego że było ich coraz więcej i coraz trudniej było jakby i zmieścić to, i jakby utrzymać równy poziom tych wystaw. W tym roku mieliśmy bardzo dużo zgłoszeń, bo ponad tysiąc osiemset pięćdziesiąt prac wpłynęło na Plakat Fest, z czego wybranych zostało sto dwadzieścia najbardziej interesujących i prezentowane są tutaj w Galerii Antresola oraz na dole w Galerii Brama.
Na festiwal wysyłano plakaty aż z czterdziestu czterech krajów. Najlepsze prace nadesłane na czwarty Międzynarodowy Festiwal Plakatu będzie można oglądać w Galerii Antresola do dwudziestego piątego października.
Już po raz drugi w chorzowskiej Sztygarce odbył się finał Polskiego Konkursu Fotografii Sportowej, w ramach którego jak co roku nagrodzono autorów najlepszych zdjęć pojedynczych oraz fotoreportaży.
Polski Konkurs Fotografii Sportowej skierowany jest do dwóch grup, grupy fotografów amatorów i fotografów zawodowych. Fotografowie zawodowi, fotoreporterzy sportowi to są osoby, które tworzą wspaniałe prace, wspaniałe zdjęcia, zdjęcia, które, dzięki którym później możemy wspominać sukcesy sportowców, ale także robią zdjęcia na, na, na mniejszych arenach, na niższych ligach, w sporcie amatorskim, dziecięcym. Natomiast właśnie ta domena, ten sport dziecięcy, amatorski jest fantastycznie widoczny na zdjęciach fotografów amatorów. Fotografowie amatorzy bardzo często fotografują swoje rodziny, swoich przyjaciół, mogą dotrzeć w miejsca, mogą być bardziej zaprzyjaźnieni z osobami fotografowanymi, przez co też tworzą świetne, świetne zdjęcia.
W kategorii reportaże najlepszy wśród zawodowców był Mirosław Pieślak, natomiast spośród amatorów wyróżniono Małgorzatę Gwiazdownik-Muller. Najlepsze zdjęcia pojedyncze na konkurs nadesłali Andrzej Kubik w kategorii fotografów zawodowych oraz Bogusz Borysewicz w kategorii amatorzy. Zdobywcą tegorocznego Grand Prix został Szymon Sikora za fotografię wykonaną podczas Mistrzostw Świata w kolarstwie torowym w Pruszkowie. Za nami jedenasty Silesia Marathon. Na starcie zlokalizowanym przy Stadionie Śląskim w Chorzowie pojawiło się ponad cztery tysiące siedemset biegaczy. Mimo brzydkiej aury i niskiej temperatury zawodnicy nie zniechęcili się. Blisko tysiąc siedemset wystartowało w maratonie, a na dystansie o połowę krótszym ponad dwa tysiące osiemset osób. Po raz pierwszy odbył się bieg na dystansie pięćdziesięciu kilometrów. Trasa wiodła ulicami czterech miast: Katowic, Mysłowic, Siemianowic Śląskich i Chorzowa. Meta po raz kolejny została umiejscowiona na bieżni Stadionu Śląskiego.
Żaden maraton, duży maraton w Polsce nie kończy się na bieżni lekkoatletycznej. No i też nie ma takiego biegu, który prowadzi przez cztery miasta. Także zarówno w Europie, jak i na świecie jest to wyjątkowy bieg.
Najszybszym maratończykiem okazał się Kenijczyk Evans Tamui Kipmoletich.
Na kolejne podsumowanie wydarzeń w Chorzowie zapraszamy za tydzień.